Zdarza się, że policja zatrzymuje jakiegoś nielegalnego imigranta, dajmy na to w Hamburgu albo w dowolnym innym miejscu w Niemczech i następnie stwierdza, że on dostał się tu nielegalnie, został złapany podczas kontroli dotyczącej tego, czy on się dostał tu legalnie, czy nie, jest zawracany z powrotem do Polski. Tylko on nie jest zawracany z granicy, nie jest nawet zawracany z terenu przygranicznego, jest zawracany z Hamburga albo nawet z Frankfurtu, z dowolnego miejsca na terytorium Niemiec. Więc to nie jest żadne zawracanie z zagranicy, jest to po prostu przerzucanie do Polski nielegalnych migrantów, którzy znaleźli się na terytorium Niemiec. Teraz zobaczcie skalę zjawiska. Mówiłem o tym, że z procedury readmisji czy procedury dublińskiej to korzystano ją Niemcy sto razy, dwieście razy w ciągu roku, a w sprawie tak zwanego zawracania. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Niemcy przerzucili nam w ten sposób tysiąc siedemset migrantów, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dziewięć i pół tysiąca migrantów, czyli już sześć razy więcej, czyli zauważyli, że to jest najskuteczniejsza metoda i zaczęli z niej po, po prostu coraz częściej korzystać. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest to średnio siedemset osiemset osób na miesiąc, czyli przez te półtora roku Niemcy przekazali nam, zawrócili już kilkanaście tysięcy migrantów. I teraz, co jest najgorsze? My te dane, na które tutaj się powołuję, to my je mamy od Niemców, to znaczy polskie władze nie mają zielonego pojęcia, ile Niemcy przerzucają na migrantów. Po prostu nie mamy takich statystyk. Nawet jak słyszycie polskich polityków, nawet rządowych polskich polityków, to oni też powołują się na dane niemieckie. Tylko w zakresie readmisji oraz procedury dublińskiej mamy jakieś swoje polskie dane, natomiast w sprawie tego zawracania musimy się powoływać na dane niemieckie. Dlaczego? Bo Polska w zasadzie nie jest stroną w tym zawracaniu. Czyli Niemcy biorą sobie nielegalnego migranta w Hamburgu, przewożą go do Polski, wyrzucają tutaj na jakimś placu, na jakimś parkingu, czy w zasadzie gdziekolwiek i wracają do siebie. Czasem jak mają dobry humor, to powiadomią nas wcześniej mailem, na przykład wyślą maila do Polskiej Straży Granicznej, że za godzinę gdzieś tam będą wyrzucali Pols- swoich migrantów i czy Polska Straż Graniczna tam dojedzie, czy nie, to w sumie jest to im zupełnie obojętne. Nie bardzo się przejmują tym, żeby polska strona w tym uczestniczyła. Polacy ich przejmują i co się dalej z tymi ludźmi dzieje, to w zasadzie nie wiadomo. Oznacza